No to dobra, tak jak może pamiętacie, a może nie, ja wam pokazałem dzisiaj, co robią Francja i Anglia, a mianowicie to, że Francja wyszedł ze spadochronem ze samolotu, co nie, i jak on wyszedł ze samolotu ze spadochronem, to wylądował we swojej Francji, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie, co nie, no to dobra, no to ten tego, co ja miałem wam pokazać, o już wiem, co robi Francja we swoim domku, bo on odebrał od kogoś telefon, tylko od kogo to ja nie wiem, ale dobra, no to jak, no to niech tak to będzie, co nie, no to ja już wam pokazuję ten no Francję, co robią i co on tam robi w tej no swoim kraju, co nie, no to jak będzie, no to tak to będzie, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, a czas na wam.
Ich pokazywanie, co nie, no to dobra, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to okej, niech tak będzie, no to okej.
No to dobra, no to zobaczę o tutaj ten tego, kto do mnie dzwoni, muszę iść to sprawdzić, co nie, no to do zobaczenia, zobaczę, kto tutaj do mnie dzwoni, to ja nie wiem co nie, ale dobra, no to dobra, niech tak to będzie, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to czas zobaczyć, czas teraz do zobaczenia, kto tam do mnie dzwoni, co nie, no to jak będzie, no to tak będzie, co nie, no to co ja mam tutaj robić i zrobić, to ja nie wiem, ale dobra, no to ten tego, no to może teraz czas odebrać telefon, co nie. No to idę odebrać ten no telefon, co nie, no to koniec gadania, czas na odbieranie, co nie, a to widzę Polska chce coś ode mnie, tylko czego chce Polska dzisiaj ode mnie, to ja nie wiem, ale się dowiem. Oto cześć Polska, czemu do mnie dzwonisz, coś się stało czy co, no mi to powiedz, co nie, no to siema Polska, o czym chcesz pogadać?
No cześć, siema Francja, no to ja właśnie dzwonię tak tutaj do ciebie, bo mam pewien mały problem i nie wiem, co z nim zrobić, co nie, no to ja nie wiem teraz, co z nim zrobić, co nie, no to jak będzie, no to tak będzie, co nie, no to dobra, chyba mnie Niemcy zaatakował od zachodu, co nie, no to chyba mnie Niemcy zaatakował od zachodu i nie wiem, co mam zrobić, co nie, no to jak będzie, no to tak to będzie, co nie, no to ten tego. No to teraz koniec gadania, czas na pomoc mi, co nie, no to jak pomożesz mi z tym, no. Atakiem Niemiec, czy nie, bo on dzisiaj mnie zaatakował i nie wiem, co mam zrobić, co nie, no to ja nie wiem, co mam zrobić, co nie, ale dobra, no to teraz dobra, mam chyba pewnego pomysła, idź zaatakuj Niemcy od wschodu, a ja zaatakuję go od zachodu, co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, czas na atakowanie, co nie, no to niech tak będzie, no to okej, no to okej.
No co ty Polska, faktycznie ciebie zaatakował teraz Niemcy czy nie, no mi to powiedz co nie, no to jak będzie, no to tak to będzie co nie, no to dobra Polska, idę tam sprawdzić co się dzieje, a potem iść tobie pomóc co nie Polska, no to ja tam idę tobie pomóc co nie, no to jak będzie, no to tak będzie co nie, no to jak, no to niech tak to będzie co nie, no to dobra, no to ja ten tego idę teraz tobie teraz pomóc. Co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie co nie, no to dobra, idę tobie pomóc Polska, okej, no. To ja tam idę tobie pomóc, co nie, no to koniec gadania, idę tam sprawdzić co u ciebie, co nie, no to niech tak będzie, no to okej, no to okej.
No to dobra Francja, mam nadzieję, że ten rozkaz spełnisz, co nie, no to jak Francja idziemy my tam po te no jak to się nazywa, o już wiem to no pomoc, czy nie, no nam to powiedz, co nie, no to jak Francja idziesz nam tam to pomóc, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak, no to okej, co nie, no to okej, no to jak idę tam tobie teraz powiedz, co nie, no to jak, no to ja tam idę tobie pomóc, co nie Francja, tylko ty też mi powiedz, co nie, no to jak, no to okej, no to niech tak to będzie, co nie, no to chodź. Francja mi tam pomóc, co nie, no to jak Francja, chodź tutaj szybko, zanim będzie za późno, co nie mój kumplu, no to mi to powiedz, co nie, no to mi to powiedz, okej, no to okej, pomóż mi Francja, no to okej, no to okej.
No to dobra, dobra Polska, nie bój żaby, ja ten tego, ja tam wam pomogę, co nie Polska, tylko poczekaj chwilkę, ja już ci spieszę z pomocą, tylko ci czekaj, muszę teraz wstać z moim dupskiem i zaję do mojej armii, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra mój kumplu Polska, jeszcze ja teraz zadzwonię do Anglii i Anglia może ci też pomoże, co nie, no to Anglia może też tobie pomoże, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to co, no to dobra, co nie, no.
To ten tego no to dzwonię po Anglię, on może też ci pomoże, co nie Polska, no to ten tego no to teraz koniec gadania, a czas teraz ci pomóc, okej, no to niech tak będzie, co nie, no to okej, idę z Anglią tobie pomóc, no to okej, no to okej.
No mam nadzieję, Francja, że taka będzie umowa, co nie, że taka będzie umowa, że ty i Anglia mieliście mnie chronić w tym no naszym pakcie o nie agresji, tylko współpracy militarnej. Pamiętasz, jak pożyczyłem od ciebie pieniądze na sprzęt wojskowy, pamiętasz to czy nie? No mi to powiedz, co nie, no to jak mi to powiedz, co nie, no to niech tak to będzie, no to ten tego, no to teraz, no to okej, no to niech tak będzie. No to okej, no to ruszcie dupy Anglia i Francja i mi pomóżcie, co nie, no to niech tak to będzie. No to niech tak to będzie, no to okej, no to okej.
No to dobra i właśnie tak ja wam dzisiaj pokazałem Polskę i Francję, co nie, no to ja tak właśnie wam pokazałem, co robią oni tutaj ten no podczas rozpoczęcia tej no nowej wojny, co nie, no to właśnie tak podczas ich tej no nowej wojny, gdy Niemcy zaatakował Polskę, to wtedy Francja na razie, a później Anglia muszą dołączyć do tej no wojny, co nie, no to jak będzie, to możecie się domyślić, ale na razie ten tego no to teraz koniec odcinka, co nie, no to ja już zakończam ten no odcinek, co nie, no to jak będzie. No to tak będzie, co nie, no to ten tego no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie moi kumple, no to ja już kończę ten odcinek i wam coś nowego pokażę w następnym, co nie, no to jak będzie, no to niech tak to będzie, no to ten tego no to koniec odcinka, do następnego odcinka, no to papa cześć, no to papa cześć, do następnego.